Szanowni Państwo, witamy na spotkaniu pana premiera Mateusza Morawieckiego z funkcjonariuszami i żołnierzami zaangażowanymi w ochronę polsko-białoruskiego odcinka granicy państwowej. W spotkaniu uczestniczą funkcjonariusze Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej, żołnierze Wojska Polskiego, funkcjonariusze Policji. W spotkaniu bierze również udział komendant główny Straży Granicznej, generał dywizji Tomasz Praga. Panie premierze, proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, drodzy żołnierze i drodzy funkcjonariusze, sytuacja, z którą się mierzymy, jest bez precedensu. Reżim Łukaszenki wybrał granicę polsko-białoruską do dokonania prowokacji. Ta prowokacja polega na tym, że popychani w kierunku polskiej granicy mają być Irakijczycy, ludzie, którzy mają stanowić instrument w polityce zagranicznej Łukaszenki. To właśnie próba wywołania wielkiego ogólnoeuropejskiego kryzysu migracyjnego. Polska stawia tamę tego typu prowokacjom, tego typu zachowaniom. Reżim Łukaszenki wybrał niewłaściwą granicę, bo granica Polski jest i będzie dobrze strzeżona, bo dla nas bezpieczeństwo jest priorytetem. Bezpieczeństwo na granicach, tak jak tutaj, granicy polsko-białoruskiej, bezpieczeństwo na ulicach. Wszystko po to, żeby Polacy mieli spokój, mogli spokojnie pracować, żyć, kształcić się. Dlatego z tego miejsca na samym początku chcę podziękować wszystkim funkcjonariuszom Państwowej Straży Granicznej, ale także żołnierzom, którzy tutaj są z nami już w liczbie 1500, a za parę dni łącznie około 2000 żołnierzy będzie patrolować i pomagać Straży Granicznej w patrolowaniu granicy z Białorusią. Musimy być gotowi, przygotowani na wszelkiego typu prowokacje, na działania bez precedensu, działania niestandardowe po stronie Reżimu białoruskiego. I jesteśmy gotowi na to, szanowni państwo, i na pewno zrobimy wszystko, żeby Polska była krajem bezpiecznym, żeby Polacy mogli spokojnie żyć, spokojnie pracować bez ryzyka wielkich migracji, które chcą wywołać nasi przeciwnicy ze wschodu. Dziękuję.
Panie komendancie, proszę o zabranie głosu.
Panie premierze, panie wojewodo, panowie komendanci, funkcjonariusze policji, żołnierze Wojska Polskiego i wy, drodzy funkcjonariusze Straży Granicznej. W tym roku obchodzimy 30-lecie powołania Straży Granicznej i w tym roku przyszło nam zmierzyć się z falą nielegalnej migracji ze strony Łukaszenki z kierunku Białorusi. W tym miejscu chciałbym Wam z całego serca podziękować za Waszą postawę, zaangażowanie, że zadania wykonujecie profesjonalnie i za to, że jesteście wierni rocie złożonego ślubowania. Strzec granicy Rzeczypospolitej Polskiej nawet z narażeniem życia. Każdego dnia udowadniacie, że służba naszej jedynej, ukochanej i najjaśniejszej Rzeczypospolitej jest naszym prawdziwym powołaniem. Chciałem Wam powiedzieć, że i przekazać od pana ministra spraw wewnętrznych i administracji Mariusza Kamińskiego i również ode mnie, że zawsze będziemy za wami stać murem za to, co robicie. Pamiętajcie, wykonujecie wszystko zgodnie z prawem i na podstawie prawa. Chronicie granice Rzeczypospolitej Polskiej, ale również chronicie granice zewnętrznej Unii Europejskiej. Jesteśmy do tego zobowiązani. Polacy będą wam za to wdzięczni, chociaż dzisiaj jesteśmy różnie oceniani. Jest to dla mnie wielki zaszczyt i honor, że mogę stać tutaj przed wami i wam za to dziękować. Z całego serca wam dziękuję i dziękuję również waszym rodzinom, bo dzisiaj o każdej porze dnia, o każdej porze nocy jesteście na granicach, a rodziny pozostawiacie same. I bez ich wsparcia trudno by wam było wykonywać ten nasz obowiązek. Noście mundur, czy policji, czy Wojska Polskiego, czy Straży Granicznej z honorem i z dumą, bo po prostu my chronimy naszej ojczyzny, wbrew różnym informacjom, które ukazują się w różnych miejscach. Dziękuję wam za to bardzo.
Dziękuję, panie komendancie. Teraz odbędzie się krótkie spotkanie z funkcjonariuszami. Państwa dziennikarzy zapraszamy potem na spotkanie, na briefing prasowy w późniejszym czasie. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Tak, panie. Mam nadzieję, że będzie czas, że się będę mógł z wami osobiście spotkać na kawie, na herbacie, na ciastku. Podziękować wam, bo na pewno robicie wszystko zgodnie z prawem. Nie bójcie się, zawsze będziemy za wami stali.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz dziękuję. Naprawdę, że mogę uścisnąć dłoń chociaż reprezentanta naszej polskiej.
Tutaj już mamy.
Panowie, bardzo dziękuję,
Dziękuję bardzo.
że nas wspieracie, jesteście ramię w ramię z nami. Naprawdę dla dobra Polski. Uwierzcie.
I policja. Dziękuję bardzo panu policjantom.